Witajcie, kochani. Dzisiaj z chatki Baby Jagi o różnych historiach. Jestem na Warmii, dlatego też chatka Baby Jagi. Tutaj na tym terenie jest mnóstwo opowieści o różnych stworach i postaciach z dawnych czasów, znanych jeszcze za naszych pradziadów Słowian. Także jesteśmy w temacie i w klimacie. I pierwsze, co Wam chcę opowiedzieć i pokazać, to jest perełka. Perełka, która niedawno była jeszcze białym krukiem, nie do zdobycia, bo pierwsze wydanie było dwadzieścia lat temu, a już w tym roku zostało wznowione. Oczywiście to cudo, czyli mazurskie opowieści Jadwigi Tressenberg. Jest to książka, która zawiera właśnie w sobie dużo historii z terenów mazurskich. Jest to bardzo ładnie wydana książka. Jeszcze nie miałam okazji jej przeczytać, bo to jest e, świeżynka. Są ilustracje. E, papier jest właśnie taki śliski, biały, przypominający papier kredowy. Bardzo trudno było tę książkę dostać, bo tak jak mówiłam, nie była dostępna na rynku, bo pierwsze wydanie było dwadzieścia lat temu. I tak oto jestem obecnie szczęśliwą posiadaczką tej pozycji. Możecie ją dostać z pewnością w regionalnych wydawnictwach, w regionalnych księgarniach. Ja kupiłam swoją w księgarni Kropka w Biskupcu. A teraz przechodzimy dalej. Kolejna ciekawostka to dwa kolejne tomy, czyli trzeci i czwarty tom z serii o Mazuru, o Mazurze, czyli Zabić Mazura i Pokochać, Pokochaj Mazurkę Edwina Banaszewskiego. Ja opowiadałam Wam o książce, właśnie o pierwszym tomie. To był Pijany Mazur i możecie, o, możecie po prostu zobaczyć, co o tej książce mówiłam. Natomiast pan Edwin Banaszewski jest znaną postacią tutaj w tym regionie. Prowadził karczmę u Mazura i całkiem niedawno właśnie tam byłam. Niestety z wielkim żalem i ubolewaniem Niestety nie mogłam spa-, spotkać pana Edwina, ponieważ pan Edwin w tym roku odszedł. W zeszłym roku niestety nie udało mi się tam dojechać, a bardzo chciałam właśnie z nim porozmawiać. Natomiast karczma nadal działa, ale działa również muzeum, które pan Edwin, Edwin założył. Bardzo mu zależało na tym, żeby przedmioty, rzeczy i kultura z dawnych lat nie zaginęła, więc tam w tym muzeum zgromadzone są różne pojazdy, bryczki. Jest nawet taki powóz, który wiózł między innymi Marylę Rodowicz oraz inne znane postaci z show biznesu. Są również narzędzia, którymi kiedyś się posługiwano. Jest um, inscenizacja takie, tak jak w skansenie są różne chaty, to tutaj jest szkoła, która wygląda właśnie jak za dawnych lat. Są oryginalne ławki, przybory, globusy. Jest też pokój, w którym sypiano. Wszystko to, co było dawno, dawno temu używane, jest właśnie w tej chacie. Dodatkowo możecie tam również zobaczyć kuźnię, różne narzędzia rolnicze, robotnicze, więc warto tam pojechać. To są Borki Wielkie, powiat olsztyński, gmina Biskupiec. W karczmie można również się posilić, są bardzo pyszne dania, więc y, warto. I też można tam kupić jeszcze dostępne książki pana Edwina, bo trudno jest powiedzieć, czy będą wznowienia, jeśli skończy się nakład. A pokażę Wam jeszcze, jak jest w środku w tych książkach. Jeśli chodzi o okładkę, jest ona nieco inna niż pierwszy i drugi tom, bo na pierwszym tomie można było zauważyć, że była tak jakby um, odtworzenie obrazu, czyli z wszystkimi takimi elementami, dzięki któremu można poznać, że to jest obraz. Tak samo były ilustracje wewnątrz. Papier jest bardzo przyjazny do czytania, bo jest taki kremowy, duża czcionka, są ilustracje. Oj, a teraz taką straszną Wam ilustrację pokazałam. Oj, oj, oj. Tak, nie wiemy, jak tutaj YouTube do tego podejdzie. No, tutaj widzimy, że bardziej jest zachowana taka mono kolorystyka.
więc raczej chyba nie ma takich kolorowych obrazków jak w tej pierwszej części. Natomiast tu na tej książce, na tej okładce widzimy skwerek, który jest w Biskupcu. Ja często koło niego przejeżdżam, jeżeli jadę do Biskupca bądź jadę do Stryjewa. Jest to taki właśnie skwerek z kapliczką. Tu w oddali widać wieżę kościoła, który jest przy rynku. Tam można też na tę wieżę wejść i obejrzeć panoramę Biskupca. Tutaj już to wydanie jest nieco inne, jeśli chodzi o czcionkę, bo czcionka jest zdecydowanie mniejsza. Papier oczywiście też jest taki przyjemny dla oka i w dotyku. I chciałabym znaleźć jakąś ilustrację. Tak, tutaj ilustracje już są kolorowe, więc tak to wygląda. Być może tamta książka jest taka bardziej mroczna. Ciekawa jestem, jak to będzie w tych tomach, ponieważ pierwszy tom był bardzo zróżnicowany, jeśli chodzi o treść i emocje, jakie te historie wywo- wywoływały. Także odsyłam Was do tego filmu Pijany Mazur, gdzie opowiadam o tej książce. Będziecie mogli trochę więcej się o niej dowiedzieć, kto nie widział. Natomiast jeszcze chciałabym Wam pokazać coś, co dostałam w prezencie od zaprzyjaźnionego tutejszego zespołu regionalnego Węgojskiej Stróżki, o której też zapewne kiedyś przed paru, parę lat, <laughs> przed kilkoma laty Wam opowiadałam. Węgojska Stróżka skupia tutaj okoliczną ludność, tworzy właśnie taki folklorystyczny zespół, grają na różnych dawnych instrumentach, takich ludowych, śpiewają, tańczą, mają własne stroje, piękne czepce warmińskie. Jest to misterna robota. Jedna z pań, która należy do tego zespołu, haftuje takie czepce. Jest to naprawdę bardzo pracochłonna rzecz. I spójrzcie, teraz Węgojska Stróżka obchodziła dwudziestolecie swojej działalności i przygotowali na tę chwilę, na tę uroczystość kalendarz. Ja właśnie taki jeden kalendarz dostałam. Także to już jest kalendarz na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Jest to tutaj mnóstwo zdjęć z tego okresu, kiedy Węgojska Stróżka działała i śpiewała. Jeżdżą po całym świecie, byli również u nas w Radomiu i tak właśnie dzięki temu ich poznałam, zaprzyjaźniłam się i Tak bardzo się właśnie tutaj polubiliśmy, że często do siebie piszemy, często też w miarę możliwości, jeżeli jestem w okolicy, staram się być na ich występach, a raz nawet udało mi się pojechać do Kazimierza, gdzie też występowali, bo zakwalifikowali się w jakimś przeglądzie takich zespołów folklorystycznych i tam pojechali, żeby zaprezentować swoją twórczość. I tak jak wspominałam, poznałam ten zespół u nas w Radomiu, też właśnie był w trakcie wakacji, to już wiele, wiele lat temu były organizowane tak, tak zwane smaki, żeby nie skłamać, nie powiem Wam teraz dokładnej nazwy, bo nie pamiętam, ale chodziło o poznawanie smaków z różnych regionów i między innymi właśnie była tam wegojska stróżka. Dziewczyny tańczyły, śpiewały, opowiadały o właśnie warmińsko-mazurskich terenach, a także o warmińskich kapliczkach, które stoją przy drodze. Bardzo interesujący temat, ponieważ są to szczególne kapliczki, zupełnie inne niż przykładowo u nas na naszym terenie można spotkać. Co Wam mogę tutaj jeszcze powiedzieć? Otóż byłam również w Mamerkach. Znajdują się tam bunkry, znajduje się tam też tak zwana bursztynowa komnata i wieża widokowa. Także jeżeli mielibyście ochotę albo chcieli zobaczyć coś ciekawego, to bardzo polecam. Bursztynowa komnata zachwyca. Są też tam też postacie z drugiej wojny światowej. Nie będę Wam za dużo zdradzać, ale niektóre, szczególnie jedna, jest bardzo, bardzo dobrze i wiernie odwzorowana. Nawet takie elementy skóry, co przyglądałam się, jak to jest możliwe, żeby coś takiego zrobić. Do tego jest jeszcze wil-, wilcze lotnisko w Gierłożu bodajże, żebym nazwy też nie pomyliła. I tam możecie zobaczyć samoloty z okresu drugiej wojny światowej, pojazdy, też są inscenizacje różne w budynkach. Jest na przykład pokój, tak, taka część wydzielona na taki szpital polowy. Są oryginalne ubrania, bo nawet widać to po materiale, jak on się rozpada, jak on wygląda. Są fotele chociażby z samolotów, są różne informacje, portrety, zdjęcia, obrazy.
Więc wiele takich rzeczy z tamtych czasów można zobaczyć. I to Wilcze Lotnisko oraz Mamerki są no, dosyć blisko, można powiedzieć, siebie położone. Także jeżeli tylko macie ochotę, to jak najbardziej polecam, bo jest to wartościowa, taki wa-, wartościowa rzecz, wartościowe informacje i nasza historia. I to by było chyba na tyle z chatki Baby Jagi, także serdecznie Was pozdrawiam. Życzę udanej jeszcze końcówki wakacji, wszystkiego dobrego i zapraszam do oglądania wcześniejszych moich filmów i tych, które się ukażą na kanale. Także do zobaczenia, kochani, i już się z Wami rozłączam.